Część. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o siatce ogrodzeniowej, jej cenach, wymiarach oraz procesie montażu krok po kroku. Jeśli zastanawiacie się, jak skutecznie ogrodzić swoją działkę, to ten materiał jest dla Was. Przedstawię wszystkie niezbędne informacje, które pomogą Wam podjąć decyzję oraz przeprowadzić montaż samodzielnie. Zaczynajmy. Siatka ogrodzeniowa, ze względu na niezbyt wysoka cenę, łatwość montażu oraz trwałość, jest bardzo popularnym sposobem ogradzania terenów. Jakiś czas temu wydawało się, że siatka ogrodzeniowa może zostać wyparta przez ogrodzenia panelowe, ale tak się nie stało i w dalszym ciągu to często wybierana opcja, szczególnie po pojawieniu się siatek ogrodzeniowych zgrzewanych. Kryteria wyboru określonego rodzaju ogrodzenia mogą okazać się różne, ale na pewno jest to wariant wart rozważenia. Przepisy prawne dotyczące stawiania ogrodzenia mówią jasno, że nie ma potrzeby uzyskania pozwolenia na budowę, jednak niekiedy potrzebne jest zgłoszenie. Budowa lub remont ogrodzeń od strony dróg, placów, ulic, torów kolejowych, innych miejsc publicznych oraz mających powyżej 2,2 m. Wymagają zgłoszenia do starostwa na 30 dni przed rozpoczęciem robót. Warto przy tym zauważyć, że ogrodzenia z reguły nie przekraczają tej wysokości. Na ogrodzeniach, nie tylko siatek ogrodzeniowych, zabrania się umieszczania ostro zakończonych elementów, takich jak NP druty kolczaste. Na wysokości poniżej 1,8 m i chodzi tutaj o względy bezpieczeństwa. Zalety siatki ogrodzeniowej. Siatka ogrodzeniowa ma całkiem sporo zalet, dzięki którym jest tak chętnie wybieranym materiałem ogrodzeniowym. Przede wszystkim siatka ogrodzeniowa wyróżnia się stosunkowo niska cena, co dla wielu osób ma kluczowe znaczenie. Ze względu na łatwość montażu, nie trzeba zlecać tej pracy fachowcom, co jest kolejnym czynnikiem wpływającym na obniżenie wydatków związanych z budową domu jednorodzinnego. Siatki ogrodzeniowe charakteryzują się dobra wytrzymałością oraz elastycznością, dzięki czemu można je postawić nawet na bardzo trudnym terenie. W każdym razie, tego typu ogrodzenie domu jest stabilne, nawet przy wysokości sięgającej 4 m. Siatka ogrodzeniowa wykazuje również dużą odporność na warunki atmosferyczne, w tym działanie promieni UV. Obecnie mamy też możliwość wyboru rozmaitych wariantów kolorystycznych siatek ogrodzeniowych, co będzie wartością dodana dla sporej grupy inwestorów. Warto jeszcze zaznaczyć, że siatkę ogrodzeniowa w miarę łatwo i szybko można naprawić, ale także ją przedłużyć, skrócić lub zmienić jej położenie. Siatki ogrodzeniowe zastosowanie. Wysoka siatka ogrodzeniowa przydaje się przy ogradzaniu sądów, obiektów przemysłowych czy też placów budów. Jednak przede wszystkim takie siatki ogrodzeniowe wykorzystuje się do wydzielenia oraz zabezpieczenia obszarów posesji prywatnych.
ogrodów przydomowych i działek uprawnych. Niższe siatki ogrodzeniowe często mają zastosowanie przy wydzielaniu konkretnych obszarów na terenie ogrodów lub działek, aby uniknąć zadeptania albo podgryzania warzyw czy też owoców przez zwierzęta. Często odporne na warunki atmosferyczne, niskie siatki ogrodzeniowe służą jako siatki hodowlane do wydzielania terenu przeznaczonego dla zwierząt domowych. Rodzaje siatek ogrodzeniowych: siatka ogrodzeniowa ocynkowana czy powlekana? Te dwa rodzaje siatki ogrodzeniowej SA najchętniej wybierane i to głównie ze względu na swoje parametry. Siatka ogrodzeniowa powlekana druty stalowe w tym rodzaju siatki, otoczone SA równomierna warstwa polichlorku winylu PVC, który chroni siatkę przed korozja, ale również zabezpiecza ją przed uszkodzeniami mechanicznymi oraz wilgocia. Plusem wydaje się możliwość wyboru różnych wariantów kolorystycznych, jakie mają powlekane siatki ogrodzeniowe, więc można je idealnie wkomponować w stylistykę otoczenia. Wada siatki powlekanej jest możliwe występowanie niezbyt estetycznie wyglądających ubytków tworzywa i w konsekwencji pojawienie się rdzy. Niekiedy też dochodzi do blaknięcia koloru siatki ogrodzeniowej. Oczywiście, to kwestia długiego przedziału czasowego, aby doszło do tego typu zjawisk. Siatka ocynkowana drut w siatce ocynkowanej nie ma powłoki z PVC, ale cienka warstwę cynku, która przylega do powierzchni stali. Rdza może pojawić się tylko w miejscach głębokich zarysowań. Ten rodzaj siatki nie ma wyboru w zakresie kolorów, jak przy siatce powlekanej. W ostatnich latach większą popularnością cieszy siatka pleciona powlekana, głównie ze względu na szeroką ofertę kolorystyczną, co może podnieść walory wizualne ogrodzenia z siatki. O jednym trzeba jednak pamiętać. Ogrodzeniowa siatka pleciona z dodatkowa powłoka ochronna ma drut cienszy niż w siatce ocynkowanej. Przykładowo, w siatce powlekanej o średnicy 3,2 mm znajduje się drut o grubości 2 mm, a w siatce 4,2 mm drut ma grubość 3 mm. Jak widać, różnice są spore i kiedy zależy nam na wyjątkowej sztywności całego ogrodzenia, to lepszym pomysłem może okazać się wybór siatki ocynkowanej mającej 4 mm. Przy okazji będzie to również bardziej ekonomiczne rozwiązanie, ponieważ siatki ogrodzeniowe z powłoka PVC bywają do 30% droższe. Warto jeszcze dodać, że można kupić siatkę ogrodzeniowa plastikowa, jednak takie siatki ogrodzeniowe klasyfikuje się raczej jako siatki ogrodzeniowe przeznaczone dla ogrodnictwa, do zabezpieczenia skarpy czy też ogrodzenia młodych drzewek przed zwierzętami. Po prostu SA zbyt słabe na ogrodzenia z siatki. Z kolei siatka metalowa bez żadnej warstwy ochronnej nadaje się jedynie na ogrodzenia tymczasowe, ponieważ nie jest odporna na działanie czynników atmosferycznych. Siatki plecione czy siatki zgrzewane? To drugi dylemat, przed którym stajemy wybierając siatkę ogrodzeniowa. Siatka pleciona składa się z drutów plecionych, których ogniwa nie są połączone ze sobą na stałe, więc sztywność ma średnia. Sposób naciągania takich siatek ogrodzeniowych jest trochę skomplikowany i wymaga siły.
Siatkę trzeba usztywnić drutami naciągowymi w trzech miejscach, na dole, na górze i pośrodku ogrodzenia z siatki. Przy słupach siatka pleciona dociągana jest prętami naciągowymi wplecionymi w początkowe oczka siatki ogrodzeniowej. Jeżeli jest konieczny dodatkowy naciąg, to niezbędne okazują się napinacze i obejmy napinające. Siatka ogrodzeniowa pleciona nadaje się przede wszystkim do odgrodzenia od działki sąsiada lub zabezpieczenia tyłu posesji, ponieważ trudno doszukać się w niej jakichś walorów estetycznych. Siatka pleciona bywa trochę tańsza niż zgrzewane siatki ogrodzeniowe i można je kupić nawet za 10 do 15 ZEU megabajtów. Z kolei siatka ogrodzeniowa zgrzewana zbudowana jest z drutów zgrzewanych, co daje bardzo dobra sztywność. W związku z tym, że siatki zgrzewane same w sobie charakteryzują się wysoką sztywnością, nie ma żadnego problemu z ich naciąganiem. Zgrzewane siatki ogrodzeniowe naciągać może nawet jedna osoba, a ponadto nie są potrzebne druty naciągowe. Ogrodzenie z siatki zgrzewanej nie tylko pełni funkcje użytkowe, czyli zabezpieczenia danego terenu, siatki zgrzewane pełnia także funkcje estetyczne. Siatka ogrodzeniowa cena. Cena ogrodzenia z siatki zależy od kilku czynników, ale na pewno nie warto za bardzo oszczędzać na jakości materiałów, o ile zależy nam na solidnym i estetycznym ogrodzeniu. Ewentualnych oszczędności można szukać w przypadku ogrodzenia tymczasowego. Kształt posesji. Ta kwestia bardzo mocno wpływa na ostateczny koszt. Najmniej problemów będzie przy kwadratowych i prostokątnych działkach, na których wystarcza dwa słupki początkowe, cztery słupki narożne oraz odpowiednia ilość słupków pośrednich, które należy umieszczać co 2-3 metry. Posesje o nieregularnych kształtach często wymagają większej liczby słupków narożnych, a to, niestety, mocno podwyższa koszty całkowite. Trzeba mieć na uwadze fakt, że cena jednego słupka, w zależności od rodzaju, waha się w granicach 20-100 zł, a najwięcej wydamy na słupki początkowe i narożne. Podmurówka. Wykonanie podmurówki nie jest konieczne, ale zalecane, chyba że siatka ogrodzeniowa jest jedynie tymczasowym rozwiązaniem. W innym przypadku rozsądnie będzie uwzględnić jej koszty, mimo że nie są małe. Ogrodzenie z siatki z podmurówka to znacznie mocniejsza konstrukcja parkanu i tym samym jego trwałość. Poza tym, podmurówka zagwarantuje większa ochronę, inaczej przed zwierzętami i skutecznie zabezpieczy słupki metalowe przed wilgocia z ziemi. Niektórzy, w ramach szukania oszczędności, decydują się na wkopanie albo też na wbetonowanie słupków bezpośrednio w grunt. Owszem, jest taniej, ale niekoniecznie solidnie. Jeżeli nie chcemy problemów w przyszłości, to lepiej podjąć decyzję o wykonaniu kompletnej podmurówki. To wiąże się z koniecznością wykopania fundamentów na mniej więcej 1 metr, a więc do poziomu przemarzania gruntu.
Następnie należy wykonać cokoł, który będzie wystawać przynajmniej 30 cm nad poziom podłoża. Przy standardowej szerokości podmurówki koszt prac wyniesie 25 do 40 ZEU megabajtów. Jakość materiałów. Jeżeli ogrodzenie z siatki będzie tymczasowe, to nie ma potrzeby zastosowania materiałów najlepszych jakościowo. W takiej sytuacji wystarczy cienka siatka ogrodzeniowa, nawet niekoniecznie ocynkowana lub powlekana, której cena będzie oscylować w granicach 7 do 10 ZEU megabajtów. Można też, jak wspomniano wcześniej, pominać wykonanie podmurówki, a słupki jedynie wkopać w ziemię. Sytuacja zmienia się, kiedy ogrodzenie z siatki ma zostać zrobione na stałe. Wtedy nie powinno się oszczędzać na jakości i dotyczy to szczególnie wyboru siatki ogrodzeniowej. Najlepsza będzie siatka ogrodzeniowa ocynkowana lub pokryta PVC o średnicy drutu ocynkowanego minimum 3 mm, aczkolwiek najbardziej trwała i odporna na uszkodzenia mechaniczne ma 4 mm średnicy. Optymalnym wyborem wydaje się także siatka ogrodzeniowa z grubego drutu ocynkowanego tworzącego stosunkowo niewielkie oczka, która gwarantuje właściwa sztywność oraz wytrzymałość na wszelkiego rodzaju obciążenia. Na pewno sprawdzi się, kiedy na posesji znajduje się pies, który mógłby pogiąc zbyt cienkie druty skaczać na ogrodzenie. Jedna rzecz, na która warto zwrócić uwagę, grubszy drut oznacza też większa wagę siatki. Dobra jakościowa siatka oznacza wydatek rzędu 15 do 25 ZEU megabajtów. Akcesoria dodatkowe. Warto zdecydować się na drut naciągowy, który zwiększa stabilność i odporność siatek ogrodzeniowych na uszkodzenia czy też napinać. Drut naciągowy, montowany przy słupkach, niezwykle ułatwiający napinanie siatki. Przydatne mogą też okazać się opaski mocujące do napinaczy i śruby mocujące. Nie są to jednak kosztowne akcesoria. Montaż siatki ogrodzeniowej krok po kroku. Samodzielne postawienie ogrodzenia z siatki jest niezwykle proste i nie powinno zająć dużo czasu, ani też energii. Trzeba jedynie zebrać niezbędne materiały i dokładnie zapoznać się z instrukcją montażu. Problemy mogą się pojawić jedynie w przypadku wyjątkowo nierównego terenu. Przygotowanie. W tym etapie należy ustalić wymiary ogrodzenia oraz ustalić odległości między słupkami ogrodzenia z siatki. To ważne, gdyż w ten sposób łatwo obliczyć zarówno ilość potrzebnych słupków, jak i długość siatki. Przydatne okazuje się określenie wysokości ogrodzenia z siatki. Standardem jest ich wysokość siatki 1,5 m, więc podmurówka samo ogrodzenie siatki będzie wyższe o jakieś 30 cm. Kolejny krok wiąże się z uprzątnięciem terenu z przeszkadzających krzaków, kamieni czy śmieci, a następnie wytyczenie granicy ogrodzenia z siatki. Zakup materiałów. Kiedy teren zostanie wymierzony i uporządkowany, to można przystąpić do zakupu niezbędnych materiałów. Przede wszystkim potrzebna jest siatka ogrodzeniowa, oczywiście najlepiej ocynkowana albo powlekana PVC. Warto pamiętać, że najlepszym wyborem będzie siatka mająca drut o minimalnej grubości 3 mm.
Ważna jest też wielkość oczek. Siatka ogrodzeniowa z mniejszymi oczkami jest sztywniejsza, ale jednocześnie cięższą. Waga jest jednym z ważniejszych parametrów ogrodzenia, ponieważ ma bezpośredni wpływ na proces montażowy, ale także na odporność i wytrzymałość na wszelkie czynniki zewnętrzne. Zależy od kilku elementów. Ważny jest rodzaj materiału, z którego siatka ogrodzeniowa została wykonana, ale decydujące będą określone parametry, jak właśnie wielkość oczka czy też średnica drutu. Najczęściej wybiera się oczka o wymiarach 50 x 50 mm lub 60 x 60 mm. Do montażu konieczne są trzy rodzaje słupków: słupki początkowe, słupki narożne i słupki pośrednie. Słupki początkowe. Wykorzystuje się je na krawędziach ogrodzenia, na przykład przy bramie. Od nich zaczyna się i kończy ogrodzenie. Słupki narożne. Montuje się je na każdym rogu posesji i z reguły służą do łaczenia ścian prostopadłych siatki. Musza wykazywać się wyjątkowa wytrzymałością, więc mają największe średnice. Czasami stosuje się jeszcze specjalne podpory przy tych słupkach. Słupki pośrednie. Lokowane SA co 2 do 3 m, najczęściej to odległość 2,5 m, w linii prostej od słupków początkowych i narożnych. Dzięki nim jest możliwe wykonanie ogrodzenia o dowolnej długości, ponieważ stabilizują całą konstrukcję. Pozostałe materiały. Jeżeli planujemy wbetonowanie słupków lub podmurówkę, to oczywiście koniecznie trzeba kupić beton. Niezbędne SA także, przy siatce plecionej, napinacze drutu, drut naciągowy, pręty napinające. Osadzenie słupków ogrodzenia z siatki. Jeżeli chcemy mieć podmurówkę, to trzeba wykopać dol pod fundamenty o szerokości 30 cm i głębokości 80-120 cm. W przypadku bezpośredniego wkopania lub wbetonowania słupków należy wykopać dołki o analogicznej szerokości i głębokości. Podmurówka wymaga wykonania szalunku, a jeżeli z niej rezygnujemy, to osadzamy delikatnie słupki w przygotowanych otworach, stabilizujemy je i poziomujemy, a następnie zalewamy betonem otwory lub szalunek. Warto ponownie sprawdzić pion, zanim beton się zwiąże. Kiedy zależy nam na bardzo stabilnej konstrukcji, to można do słupków początkowych dołaczyć jedna podporę, a do narożnych dwie podpory. Teraz należy poczekać 3 do 4 dni, aby beton wysechł. Dobrze przykryć go folia izolacyjna, aby ten proces przebiegał prawidłowo. Mocowanie elementów naciągowych. Podstawowym elementem naciągu jest drut naciągowy, który najlepiej usytuować w trzech miejscach, a więc na górze, na środku i na dole siatki. Na wysokości naciągowego drutu ocynkowanego należy wcześniej zamontować napinacz oraz opaskę mocująca ze śruba i oczkiem. Montaż samego drutu ocynkowanego zawsze należy zaczynać od dołu, przekładając go przez oczka, po czym trzeba mocno przekręcić śrubę napinającą.
Kiedy druty zostaną naciągnięte, to można przystąpić do przymocowania ich do słupków pośrednich. Istnieją dwa sposoby, albo stosuje się przelotki, albo metalowe opaski mocujące. Montaż siatki ogrodzeniowej. Montowanie siatki ogrodzeniowej zawsze zaczynamy od słupków początkowych. Najpierw, przez pierwsze oczka, przekładamy pret naprężający, potem przekładamy siatkę przez owu pret, a następnie zakładamy całość na śruby z oczkami. Niektórzy decydują się na wersję ekonomiczną, przymocowując pret cienkim drutem do zapłatania, ale nie wygląda to zbyt estetycznie. Siatkę rozciągamy i mocujemy pojedynczo do każdego słupka. Najlepiej, kiedy wykonują to dwie osoby. Jedna może mieć problem z odpowiednim naciągiem. Na koniec sprawdzamy poziom naprężenia i mocujemy siatkę do drutu naprężającego za pomocą drutu ocynkowanego do zapłatania. Jak powinien wyglądać montaż siatki ogrodzeniowej, można zobaczyć na poniższym wideo naprawa siatki ogrodzeniowej. Generalnie, ten typ ogrodzenia charakteryzuje się dużą wytrzymałością, lecz niekiedy może dochodzić do naruszenia struktury siatki. Na szczęście, naprawa nie powinna sprawić wielkich kłopotów i nie wiąże się z dużymi wydatkami. Obwisła siatka, jak ją naciągnąć? Ten problem zdarza się szczególnie właścicielom psów, kiedy czworonog jest ciężki i często skacze na ogrodzenie z siatki. W takiej sytuacji wystarczy zastosować napinacze, a więc elementy zamontowane za pomocą drutów w odległości kilkunastu centymetrów od słupków. Natomiast w górna i dolna część siatki należy jeszcze wpleść dwa druty napinające, mniej więcej 50 cm od siebie, a ich końcówki umieścić w napinaczach. Potem należy przekręcać śruby w nich umocowane AZ, osiągnie się właściwe naprężenie siatki. Jeżeli siatka ogrodzeniowa nie ma napinaczy, to obwisłe części ogrodzenia trzeba odpiąć od słupków, naprężyć i na nowo zamocować. Takie ręczne naciąganie najlepiej przeprowadza trzy osoby. Dwie naciągna ogrodzenie z siatki, a trzecia przymocuje siatkę do słupków. Uszkodzona struktura siatki ogrodzeniowej wiele zależy od skali uszkodzeń. Stosunkowo niewielkie dziury lub przerwania siatki można uzupełnić kawałkiem drutu ocynkowanego, używając jedynie kombinerek. Z kolei dużych uszkodzeń nie opłaca się naprawiać, ponieważ ucierpi na tym zarówno estetyka, jak i trwałość ogrodzenia. W takiej sytuacji pozostaje jedynie wymiana siatki ogrodzeniowej, która powinna okazać się tańsza niż renowacja. Rdza na siatce ocynkowanej siatki ogrodzeniowe ocynkowane SA dość odporne na działanie niekorzystnych warunków atmosferyczne, ale po kilku latach może pojawić się korozja. Usuwanie nalotu za pomocą drucianej szczotki bywa trochę czasochłonne. Lepszym pomysłem wydaje się wykorzystanie odpowiedniej nakładki na wiertarkę lub zastosowanie odrdzewiacza w płynie. Po zakończeniu czyszczenia z rdzy, ocynkowane siatki trzeba jeszcze pokryć farba podkładowa i wykończeniowa, co zabezpieczy je na kolejne lata przed korozja. Czy warto stosować siatkę ogrodzeniowa? Ogrodzenie z siatki jest zdecydowanie bardziej ekonomicznym rozwiązaniem niż płoty drewniane, ogrodzenie panelowe, ogrodzenie gabionowe, stalowe lub ogrodzenia betonowe.
Ponadto można je wykonać samodzielnie i zaoszczędzić na robociznie. Siatka ogrodzeniowa nie prezentuje się może zbyt efektownie, ale jest to praktyczne rozwiązanie, dlatego siatka jest warta rozważenia. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu na temat siatki ogrodzeniowej. Mamy nadzieję, że informacje dotyczące ceny, wymiarów oraz krok po kroku procesu montażu były dla Was pomocne. Pamiętajcie, że odpowiedni wybór siatki oraz staranny montaż to klucz do trwałego i estetycznego ogrodzenia. Jeśli macie pytania lub chcielibyście podzielić się swoimi doświadczeniami, zapraszamy do komentowania. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.